Dzień dobry, witam serdecznie z Centrum Ogrodniczego Tracz. Zbliża się Dzień Babci. Z pewnością miłym prezentem z tej okazji będą jakieś rośliny. Zawsze, kiedy myślę o roślinach, które najbardziej kojarzą mi się z tym dniem, są to cyklameny. Cyklameny, czyli cyklameny perskie, błędnie często nazywane fiołkami alpejskimi, ale właśnie pod tą nazwą najczęściej funkcjonują na naszym rynku. Są to jedne z piękniejszych kwitnących roślin doniczkowych i mają one różne kwiaty. Kwiaty mogą być białe, mogą być różowe, czerwone, amarantowe. Często mają frezowane brzegi. Obecnie często spotykane są również odmiany miniaturowe cyklamenów, bardzo wdzięczne. Cyklameny mają ciemnozielone liście, dawniej były tylko zielone. W wyniku hodowli powstały cyklameny z takimi jasnymi, różnymi rysunkami na liściach. Na co powinniśmy zwrócić uwagę, kupując cyklameny? Przede wszystkim roślina powinna być zdrowa, czyli liście powinny być zielone, powinny być sztywne, powinno być ich dużo, powinna być to roślina również zwarta. Powinien nas zaniepokoić również szary nalot na roślinie. Jeżeli taki nalot zobaczymy, takiej rośliny nie kupujemy. Jeżeli chodzi o kwiaty, to nie jest ważna sama ilość kwitne-, rozkwitniętych kwiatów, ważne są raczej pąki, z których te kwiaty rozkwitną. Co zrobić w domu, żeby te rośliny kwitły nam jak najdłużej? Przede wszystkim musimy zapewnić cyklamenom dość niską temperaturę. Wysoka temperatura powoduje, że szybko przekwitają, a roślina często żółknie i zamiera. Temperatura optymalna dla cyklamenów wynosi od pięciu nawet do trzynastu do piętnastu stopni. Jest to naprawdę niska temperatura jak na warunki domowe, dlatego trzeba postawić je w, w jakimś bardzo chłodnym miejscu. Jeżeli chodzi o podlewanie cyklamenów, powinniśmy podlewać je do podstawka, ponieważ źle znoszą podlewanie z góry. Bulwa może wówczas zagniwać. Dlatego też po kilku minutach odlewamy wodę z podstawka i to powinno roślinie wystarczyć. Nawozimy cyklamena, cyklameny nawozami do roślin kwitnących. Wystarczy takie nawożenie raz w tygodniu. Obecnych odmian nie przetrzymujemy, tak jak kiedyś bywało, do kolejnego roku, ponieważ są one w tak nastawione na intensywne kwitnienie, że praktycznie tylko raz zakwitają tak ładnie. Dziękuję bardzo.